Cześć! Nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Dzień Kobiet. Taki jest dzisiaj odcinek i w tym odcinku występują konie i jeden kret. Zobaczcie. To są ci, co będą występować. Konie i jeden kret możecie zauważyć. No i oni będą występować. To zaczynamy. No to zaczynamy. Widać? Widać. Poczekajcie, widać mi nogę. Okej, ustawiony. To zaczynamy występ.
Megfésülöd a sörényem? Te vagy a legjobb barátom. Ó, hogy ragyog a sörényem! Én majd mutatom az utat. Nézd, milyen kecsesek a szárnyaim. Repüljünk a kastélyhoz. Tegyünk csatot a sörényembe. <laughs> Annyira szeretek repülni. Csoda szép! Celestia hercegnő vagyok. Olyan jó új barátokat szerezni. Hercegnő vagyok. Te is hercegnő vagy.
To wystąpiła Celestia. Teraz wystąpi druga Celestia, która mówi po polsku.
Cudownie! Te spinki wyglądają naprawdę ładnie. Lubię zawierać nowe przyjaźnie. Jestem księżniczką. Czy ty też jesteś księżniczką? Jestem księżniczka Celestia. Jesteś taka śliczna. Uwielbiam, kiedy mnie czeszesz. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Och, moje włosy wyglądają pięknie. Rozświetlę ci drogę. Mam ładne skrzydełka. Polećmy do zamku.
Uwielbiam, kiedy mnie czeszesz. Jestem księżniczka Celestia. Och, moje włosy wyglądają pięknie. Lubię zawierać nowe przyjaźnie. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Jestem księżniczką. Czy ty też jesteś księżniczką? Mam ładne skrzydełka. Jesteś taka śliczna. Rozświetlę ci drogę. Polećmy do zamku. Cudownie. Te spinki wyglądają naprawdę ładnie. Lubię zawierać nowe przyjaźnie.
Cześć, jestem Pinkie Pie. Czas na kucykową zabawę. <laughs> Uwielbiam się śmiać, zwłaszcza z przyjaciółmi. Pośmiejmy się razem teraz. <laughs> Zaczynamy! Czy to nie cudowne? Cieszysz się? Podoba ci się, prawda?
No i to wystąpiła Pinkie Pie.
Gotowi?
Nawet jeszcze powiedziała. Gotowi? Teraz wystąpi Rainbow Dash, a na końcu Kret.
Życie potrafi wpędzić w dół. Po drodze skręcił w złą stronę twój plan. Nic tylko tłuc głową prosto w mur. Marzenia skryła gęsta mgła. Lecz każdą mgłę w końcu zmiecie wiatr. Wybierze kompas nowy kierunek. I żagli wiatr znów ujrzy cały świat. Najwyższy czas, hej, żeby być super. Super, wszyscy jesteśmy super.
Wszyscy jesteśmy super. Dasz radę, bo razem, razem zawsze raźniej. Czasami gęsty leje deszcz, chmury czarne goni wiatr, lecz hen wysoko znajdziesz słońca blask. Więc kiedy boisz się, to wsparcia szukaj w nas, bo w grupie burza nie jest taka zła. Dasz radę, bo razem, razem zawsze raźniej. A gdy jesteśmy razem, to światło skruszy tysiąc skał, stłumi sztorm, zatrzyma szkwał, uciszy huki morskich fal. Gdy jesteśmy razem, wyraźna przyszłość staje się i jaśniejszy każdy dzień. Czuję to, czuję to. Kolorowi jak tęcza, przyjaciele to największy skarb. Kolorowi jak tęcza, tylko z nimi mogę podbić świat. Mój mały kucyk, mój mały kucyk, a mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mały kucyk, kiedy ujrzę go, to będę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń razem dzień i hej, mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas. Znów śniłam krótką chwilkę, że jestem gwiazdą cyrku i Wonderbolt w tym pięknym śnie szybowali obok mnie na figle pod chmurami. Szansę mi wielką dali i wierzę w to, że zjawią się na wielkiej gali. Oto trwa nadziei świat niezłomny jak ze stali, by marzenia z dawnych lat spełniały się na gali, wielkiej gali.
No i tak zaśpiewała Rainbow Dash. A teraz będzie śpiewała Mama Kret. Na koniec.
When you take a look inside a book, it's fun as fun can be. <laughs> When you take a look inside a book, who knows what you might see?
A story or rhyme, just take the time to read along with me. <laughs> Hello to you. Story time. Ready? Then off we go. Once upon a time, Hugo, Migo, and I decided to do our best things all afternoon. Everyone danced around while Uncle Roly played his banjo. Then it was time for tea. The end. Would you like to hear another story? Would you like to hear another story? Righty-ho, cheerio.
No i tak wystąpiła mama kret. No i wszyscy wystąpili, wyglądają tak koniki. Wystąpiły koniki i jeden kret. Tak wyglądają. No i widzowie, jeżeli wam się filmik spodobał, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I ja się z wami żegnam. To na razie. Papa! I jeszcze jedno. Będzie jeszcze druga część. W drugiej części zaśpiewam piosenkę.